Zapraszam na cykl programów Lubuskie Specjały. Dzisiejszy program będzie o pieczarkach, które z okolic Sławy trafiają na stoły całej Europy. To dowód na to, że produkt bardzo dobrej jakości może swobodnie konkurować na rynkach europejskich. Firma Hajduk to nowoczesna polska firma rolnicza. Jej siedem zakładów zatrudnia około sześciuset pięćdziesięciu pracowników. Specjalizuje się w produkcji podłoża do pieczarek, pieczarek, zboża i surówki spirytusowej.
Ten krótki film opowie naszym widzom, co musi się zdarzyć, żeby pieczarka znalazła się w sklepie, a potem na naszym stole, jaką drogę musi przejść, żeby konsumenci byli pewni, że produkt jest bezpieczny i zdrowy. Przedstawiamy firmę, dla której jakość produktu i bezpieczeństwo klienta jest jednym z najważniejszych celów. Firma Hajduk to grupa nowoczesnych polskich rolniczych zakładów działających na ziemi lubuskiej i Wielkopolsce. Właśnie ona zajmuje się produkcją pieczarek, począwszy od produkcji samego podłoża, aż do gotowych, zapakowanych grzybów.
Jesteśmy w tym momencie w miejscu, gdzie jest produkowane podłoże do pieczarek. To jest centrala firmy i najważniejszy produkt. Jeżeli bym miał przedstawić firmę, to się składa z trzech takich zasadniczych działów. Główny to jest podłoże, później są pieczarkarnie. Oprócz tego mamy duże gospodarstwo rolne i sprzedaż pieczarek, która zajmuje się dystrybucją, logistyką sprzedaży.
Stogi balotów ze słomą są już wpisane na stałe w krajobraz okolic zakładu.
Proces produkcji pieczarek składa się z pierwszej fazy, drugiej fazy, trzeciej fazy i czwartej fazy. Pierwsza i druga faza to jest fermentacja i pasteryzacja kompostu. Trzecia faza to jest przerost grzybni przez kompost. I czwarta faza to już jest tak zwane wiązanie owocników pieczarek na specjalnych halach, które powodują to, że proces produkcji uprawy skraca się o pięćdziesiąt procent.
Doświadczenie ponad dwudziestu lat pracy w branży, wiedza i jej doskonalenie, rozumienie technologii, pokora wobec przyrody to na pewno atuty, które składają się na sukces. Dużym udziałem produkcji podłoża jest dobrej jakości żytnia i pszenżytnia słoma, zebrana z pól gospodarstwa firmy Hajduk i zakupiona u okolicznych rolników.
Firma została założona w latach osiemdziesiątych. Był to czas, kiedy, kiedy wiadomo, komunizm upadał i, i czas, kiedy założyłem pierwszą działalność taką rolniczą, ponieważ były nadwyżki słomy, surowców, zdecydowaliśmy się na produkcję podłoża do pieczarek. Na początku było to podłoże do pieczarek. Sama idea pieczarek dopiero powstała bardziej po kilku latach działalności, kiedy zdecydowaliśmy się, że potrzeba jest lepsza kontrola jakości na własnych obiektach tego, co produkujemy, czyli jakość, ponieważ zawsze była priorytetem, umożliwiło to lepszą kontrolę i wiedzieliśmy, co robić, żeby to zrobić najbardziej optymalnie.
W tej chwili znajdujemy się w hali produkcyjnej, do której załadowywane są skrzynie z podłożem przerośniętym grzybnią i przykryte okrywą torfową. W tym miejscu te skrzynie przebywają około dwóch tygodni. Do momentu, aż zacznie, grzybnia przerośnie nam przez powierzchnię okrywy.
I etap ten trwa około dwóch tygodni do pokazania się pierwszych owocników. I po około szesnastu dniach skrzynie te są wywożone do klientów. Obecnie znajdujemy się na obiekcie złożonym z dwudziestu dwóch hal, na którym uprawia się tak zwaną czwartą fazę. Kompost jest ładowany do tych skrzyń i przykrywany okrywą w warstwie pięciu centymetrów i załadowywany jest do tych hal. Na czym polega sukces uprawy pieczarek? Żeby osiągać dobre plony, owocniki na uprawie powinny być bardzo dobrze rozmieszczone i powinno być rozciągnięcie tych owocników, czyli powinny być owocniki duże, mniejsze i jeszcze mniejsze, tak zwane generacje. Najlepiej by było, gdyby tych generacji było cztery, ponieważ to powoduje bardzo spokojny zbiór na pieczarkarni. Zbiór taki trwa około czterech do pięciu dni i w ten sposób można osiągać bardzo wysokie plony pieczarek. I nasza firma sprzedaje zarówno dla własnych klientów, jak i dla klientów zewnętrznych. I to jest bardzo duży ukłon dla klientów zewnętrznych, ponieważ oni nie mają takiego uzbrojenia w aparaturę technologiczną, żeby bardzo dobrze zawiązać te owocniki. Oni mają się tylko skupić na bardzo dobrym zbiorze.
Jeśli chodzi o podłoże, to my w zasadzie nigdy nie szukaliśmy klientów. Klient zawsze nas szuka, ponieważ się wyróżniamy na rynku jakością i praktycznie zawsze mamy iluś w kolejce, którzy oczekują, żebyśmy też, żeby też mogli od nas kupić produkt.
Dobre rozumienie technologii pozwala na produkcję bez udziału chemii. Można powiedzieć, że jest to produkt ekologiczny, mimo że nie posiada takiej nalepki.
Obecnie znajdujemy się na pieczarkarni Hajduk w Szreniawie. Mamy osiem takich komór. Na każdej komorze jest tu dwieście sześćdziesiąt skrzyń. Każda skrzynia ma prawie trzy metry kwadratowe uprawy.
Tu na tym zakładzie jest zatrudnione blisko sto osób, w tym około osiemdziesiąt zbieraczek. Zbieraczki są odpowiednio szkolone, doskonale się orientują, co należy zebrać w którym momencie, ponieważ to, co jest najważniejsze, żeby zebrać jak największą ilość pieczarek, jak najlepszej jakości. I panie to są uczone, które w danym momencie pieczarki należy zebrać, a które jeszcze pozostawić, aby jeszcze mogły urosnąć.
Najważniejsze w zbieraniu pieczarek jest to, żeby ją wykręcić i delikatnie złapać. Pani Kamila łapie pieczarkę, wykręca ją delikatnie, obcina i wkłada do pojemnika. Każdą pieczarkę na- należy wykręcić. Jest to specjalny sposób zbierania pieczarki. Najważniejsze jest, aby zbieraczka miała właściwą odzież, miała rękawiczki, czepek, fartuch.
Pieczarka jest niezwykle delikatna, a jej produkcja wymaga bardzo umiejętnego połączenia aspektów technologicznych, technicznych i wysoko zaangażowanej pracy ludzi. Ponieważ pieczarki produkowane są na rynek świeży, niezwykle ważnym etapem jest ich zbiór, bo to właśnie ten ostatni etap produkcji stanowi o jakości, jak i wielkości plonu. Można powiedzieć, że z pieczarką sprzedawany jest też uśmiech pracujących tu zbieraczek.
Cała firma w tej chwili zatrudnia około sześćset osób. Główny dział to największe zatrudnienie jest w dziale pieczarek, gdzie jest dużo ludzi potrzebnych do zbioru, niż około połowa, a druga połowa działa w pozostałych częściach firmy.
Wszystkie warunki na hali są kontrolowane, od temperatury powietrza przez wilgotność i temperaturę kompostu. Najlepsza temperatura jest około dwudziestu pięciu stopni. Pieczarki do wzrostu w ogóle nie potrzebują światła, mogą rosnąć w ciemności. Światło służy tylko nam do zbierania pieczarek.
Za utrzymanie klimatu odpowiada komputer. Każda hala ma swój indywidualny komputer. Oczywiście komputer zrobi tylko to, co kierownik ustawi. Mózgiem całej działalności jest kierownik na każdym obiekcie. To on decyduje, w jakich warunkach te grzyby mają rosnąć. Natomiast komputer jest narzędziem, które wspomaga go, utrzymuje zadane parametry.
Grzyby, które zostały zebrane, zostały przywiezione tu na stanowisko rejestracji zbioru. Rejestrujemy, z jakiej komory grzyby zostały zebrane, kto je zebrał, jaki to jest rodzaj grzyba. I to wszystko jest rejestrowane w komputerze, który tu się znajduje obok. Każda zbieraczka ma taki kod. To, co zebrała, to okleja te swoje pojemniczki. I jest to odczytywane przez skaner i rejestrowane w komputerze. Na koniec dnia możemy dokładnie wiedzieć, kto ile zebrał, jakiego grzyba, ile jest grzyba zgromadzone na, na chłodni. Są to informacje, które są zapisywane na bieżąco online.
Chcąc zapewnić bezpieczeństwo naszym odbiorcom, kontrolujemy każdy element produkcji i zbioru. Rejestracja zbioru pozwala na identyfikację kto, kiedy i skąd zebrał pieczarkę, która trafia na nasze stoły.
W tej chwili zarejestrowana paleta znalazła się w chłodni. Magazynier wstawia ją do komory szokującej. Chodzi o bardzo szybkie schłodzenie grzyba, aby temperatura grzyba spadła do dwóch stopni. Jest to najlepsza temperatura do przechowywania grzybów, pieczarek. Paleta z komory szokującej zostaje przewieziona do wakuum, żeby przyspieszyć obniżenie temperatury. Jest to komora do schładzania, do szybkiego schładzania pieczarek, które na zasadzie obniżenia podciśnienia obniża temperaturę wrzenia i w ten sposób bardzo szybko temperatura pieczarek została obniżona do dwóch stopni. Wakuum jest to kosztowna forma schładzania grzybów, ale gwarantuje bardzo szybkie schłodzenie i przez to utrzymanie lepszej jakości grzybów. Paleta została przewieziona na miejsce, gdzie będzie w tej chwili formowana kompletna paleta do wysyłki już do grupy producentów pieczarek.
Założenie jest zawsze stabilizacja, czyli robienie tego, co robimy jak najlepiej, czyli przede wszystkim poprawność wykonania, dokładność, jakość. Natomiast jeżeli rynek, w pewnym sensie rynek kształtuje nasz rozwój, ponieważ się dopomina o nasz produkt, no to wówczas decydujemy się na zwiększenie produkcji, tak żeby dopasować się do potrzeb rynku.
Tu w tej chwili widzimy bezpośrednie przygotowanie towaru dla klienta. Z tyłu hali pojemniki są wypakowywane na linię. Osoba ta również sprawdza jakościowo ten towar. Następnie jest sprawdzana waga tych pojemników i następnie tu w maszynie pojemniki są foliowane i etykietowane według zamówienia klienta. Po etykietowaniu również jest, grzyby przechodzą przez detektor metali. Na końcu panie wkładają grzyby już do kartonu i w takim kartonie jest dostarczane bezpośrednio do marketu.
W tej chwili największym rynkiem dla nas są Niemcy i druga to będzie może Norwegia, Anglia, to są główne rynki, ale też sprzedajemy na Grecję, yy, Austrię.
Znajdujemy się w miejscu, w którym codziennie świeże pieczarki zjeżdżają w chłodzonych samochodach. Tak jak w tej chwili widzimy, tam jest rozładunek pieczarek z którejś pieczarkarni. Zjeżdżają tutaj codziennie świeże i tu na tym obiekcie są przygotowane w odpowiedni sposób dla klientów. Tu następuje podział do poszczególnych firm i tutaj są też zapakowane w folie, w odpowiednie kartony, w odpowiednie ilości na palecie i stąd jest dystrybucja do, bezpośrednio do klienta. Przede wszystkim jesteśmy producentami białej pieczarki, ale też produkujemy na rynek angielski flaty, są to tak zwane grzyby śniadaniowe. Również posiadamy w sprzedaży pieczarkę brązową, portabello, eringi, shiitake i boczniaki. Oprócz rynku niemieckiego dostarczamy do supermarketów w Anglii, w Norwegii, w Grecji, w Austrii oraz do, do polskich supermarketów. Do supermarketów dostarczamy towar bezpośrednio własnym transportem, gdyż posiadamy bazę swoją transportową. Samochody są wyposażone w urządzenia chłodnicze.
Oraz każde nasze auto ma monitoring temperatury. Menadżer od transportu cały czas ma podgląd do tego, gdzie auto jest oraz w jakiej temperaturze dany produkt w danym momencie jest przewożony.
Tak, bo pieczarki są niezwykle zdrowe i niedoceniane. Mają cały szereg walorów takich odżywczych, żywieniowych, szczególnie gdy chcemy się zdrowo odżywiać. I chyba wiedza na ten też nie jest wystarczająca, a szczególnie bym podkreślił świeża pieczarka, ponieważ świeża pieczarka w pełni zachowuje te wszystkie parametry. Pieczarka przetworzona zawsze troszkę traci.
Pieczarka ma nie tylko doskonały smak, nie tylko wartości odżywcze, ale również jest ochroną naszego zdrowia. Ma substancje, które zabezpieczają nas, chronią, ograniczają rozwój nowotworów.
Dlaczego nasze? No <laughs> wiadomo, że nasze będą, gwarantują przede wszystkim to, że są y, zrobione bez użycia chemii w stu procentach. Praktycznie jeżeli cokolwiek używamy, to tylko do celów dezynfekcyjnych czy, czy higienicznych. Natomiast nie ma, y, jest dezynfekcja parą, czyli przede wszystkim jest to produkt, który, że tak powiem, ma całkowity bezpieczny dla zdrowia. To jest najważniejsze.
Uzyskane certyfikaty są wyrazem troski firmy Hajduk o zdrowie konsumentów naszych produktów oraz dbanie o środowisko naturalne. Bliżej firmę Hajduk można poznać także na stronie internetowej w w w kropka hajduk kropka p l.